Odpalam nagrywanie, widzowie, i no. Nie mam co nagrywać na Minecrafcie w trybie wieloosobowym. Więc zaczniemy dzisiaj tryb jednoosobowy. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale zaczniemy tryb jednoosobowy. Piszcie w komentarzach, co mam zrobić w następnym odcinku, na przykład pójść po netherite, gdzie mam pójść. Zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem. Jeśli mnie nie znacie, jestem Mike, Michał jestem, więc jeśli chcecie, możecie zostawić suba i łapkę. Jeśli nie podoba wam się ten film, to nie, to jest wasze zdanie. Więc tworzymy świat, a nazwiemy go... <laughs> Czekaj. Dobra. O, Majkowice. Czy może będą Nubkowice? <laughs> Dobra, gramy normalnie, widzicie, tu nic nie zmieniam. Stwórz nowy świat. Kliknąłem, Jezu, jak mocno. Więc piszcie w komentarzach, co mam robić w następnych odcinkach z tego świata. I o, renderuje się. Będziemy przy oceanie. Albo przy jakimś morzu. A na pewno będziemy przy wodzie. Patrzcie to. Będziemy na 100% przy wodzie albo w wodzie. No nie. <laughs> Nie, nic nie mówiłem, nic nie mówiłem. Na jedzonko. Muszę mieć to. A to jest grzybnia. Będzie trzeba pójść po Silk Touch. Bo chcę zrobić, no, te duże grzybki i zupkę grzybową. Bo tam są jeszcze, no. A jedzenie potrzebujemy. Dobra, ścinam to.
Nie no, dobrze jest, widzowie, dobrze jest. Więc nie wiem, czy teraz pójdziemy do kopalni od razu, czy idziemy tam znaleźć jakąś wioskę. Zawsze się kopałem, a więc chyba pójdziemy się kopać jak na razie, ale na razie zróbmy zupki grzybowe, bo trzeba jeść, widzowie. Zabieram crafting. Nie, w sumie robię od razu patyk. Patyk właśnie. Patyk. Tu. I biorę tu. To i bierzemy to. Dobra, widzowie, wyjdźmy z tego biomu. O, ej, no w sumie mówiłem coś, jesteśmy przy wodzie. O nie, to jest ten, chyba zimny, tak, to jest zimny ocean, chyba tak to się nazywa w Minecrafcie. O, widzowie, tam trzeba przypłynąć, ale najpierw... Dobra, mamy na łódkę drewno, starczy mi, więc robimy. Dobra. <laughs> I dostałem obrażenia w łódkę, czy tak się da? Jak jesteś na wodzie i dostajesz obrażenia w łódkę? Nie wiem. Dobra. Albo i polecimy tam. Albo nie. Wykopmy sobie stone'a, bo widać jest żelazo. To robimy. A, o, i widzowie, są te łódki ze skrzynkami, więc to nam się na pewno przyda w późniejszych etapach gry. A, no. Pójdziemy na chwilkę po drewienko. O, brzozowe, brzozowe, brzozowe. Brzozowe jest fajne. A widzowie, Nie wiem jak wy, ale ja bym chciał, żeby Minecraft zmienił, jakby zrobić na przykład z brzozowego drewna, żeby to było takie jaśniejsze. Bo to by miało jakiś sens, a nie, że każde jest takie samo. No bo widzicie, to drewno jest takie jaśniejsze. No to... Jejku, a no. To miałem. Było tu jeszcze coś? No, tu. Przypalamy. I już mamy. Dobra, wykopię sobie jeszcze to. I widzowie, robimy sobie to. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra, jeśli chcecie jakiś odcinek z rajdowania z Pokemonów, bo dzisiaj nagram, bo jest weekend, a więc mogę nagrać. Nie robi mi to żadnego problemu. Więc widzowie, pójdziemy sobie z kimś na rajda i nagrywamy. I jeśli wam pokażę, ile rajdowałem wczoraj Mewtwo, to nie pytajcie się. Bo bardzo dużo <laughs> rajdowałem Mewtwo. Mam mushroomów się nie da włożyć. To robimy tak, robimy tak, robimy tak. Zostawiam patyki. Robimy tak, robimy tak, robimy tak. Tak, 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 tak. I kopiemy to. I widzowie, mamy wszystko dobrze, mamy jedzonka dużo. I płyniemy w dal. O, widzowie, statek. To nam się przyda. No, i tam się zatrzymam, o, na tym brzozowym. Albo i na tym, albo i tutaj po środku. Albo wpłyniemy tam. Nie mam pojęcia. Ale lecimy tutaj, widzowie, bo jest statek. O.
Dobra. Teraz muszę tak. Jezu. O. O. I tak. O Jezu. Niezłe lagi. Nie, to już sprawdzałam. No. Ale wezmę jeszcze papier. Ale widzowie, czasami były chyba trzy skrzynki. No oczywiście, że były trzy skrzynki. Oje. Nie, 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 nie. Jak nie wiedzieliście, że są trzy skrzynki, to pokazałem wam. Bo wiele osób to tego nie wiedziało. O, nie no widzowie, że taki lód. Taki lód fajny. Szkoda, że nie było. A jest emerald, to fajnie. Odłożę go do ramki, jak będę miał ramkę. Więc widzowie. Nie niszczę na razie tej łódki. Patrzcie. Mamy wioskę. Mamy wioskę, więc sprawdźmy, jaki lód będzie. Czy jest kowal? Dawaj kowala, dawaj kowala. Chyba jest kowal, ale nie wiem. Wow, widzowie. Jeszcze ma takie coś. To ja poszukam zielonego barwnika i se zabarwię. Dobra. To musi być kowal. Nie, to nie jest kowal. Co to za dziwny dach? Okej, nie pytam. Nie no, tu nie ma. Teraz trzeba przeszukać. O! Nic się nie stało, ja nic nie robiłem.
Może kiedyś pozbieram te wszystkie łóżka i tam zrobię gdzieś bobudziarę. Tu będzie taki świat, widzowie, samemu, samemu. Naprawdę samemu, samemu jak palec. Może, że jedynie. Nie mam pojęcia. Bo widzowie, można zrobić też tak, że udostępnię i będę miał hamachi. I wtedy i będzie mógł ktoś dołączyć poza mojej sieci. Ma, czemu ja dwa łóżka mam? Dobra. I teraz niszczę to. To. Nie da się. Nie wiem w sumie nie, co się da, a co się nie da. No to idziemy w sumie. Dobra, widzowie. Idziemy chyba po skarpele. No dobra. Poczekajcie. Udaje mi się w tamtą stronę, więc trzeba iść w tamtą. No to idziemy do skarbu. Czy kordy? Okej, to trzeba iść tam. Albo i w sumie dobrze, że ten... Bo w sumie to jest słaba wioska. Nie wiem, możemy pójść do jakiejś innej, bo może nam się trafić lepsza, albo znajdziemy ten namarzynowy biom, jakoś tak się to nazywa. A zaraz pełne jakimiś problemami. O, to chyba w tamtą.
Nie no, jeśli nie w tą, to to musi być w tamtą. Tak, to jest w tą, dobrze idzie. Fajne kwiatki, może kiedyś zabiorę stąd. No i widzicie, tak to się robi. Biorę dwa drewna. W sumie nie wiem po co. Robimy łódkę. W sumie i tak tą rzeką chyba dopłynę do tej wioski, ale nie jestem pewien. Dobra. Zjem sobie jeszcze jedną zupkę. Jeszcze jedną. I wybiorę mapkę. No to lecimy. Nie no. To jest... Nie, dobra. Myślę, że to jest dynia na wodzie. Ale czy to jest pod wodą? Albo i nie. Boże. No jestem niby na wodzie. Ej, niezłe, niezłe. Poczekaj. Poczekaj, nie no, bardzo fajna wioska, bo ona jest tak totalnie na krańcu. Cow, cow, it's it, it's the cow. Okej, to jest sypkie? Nie. Ale ona jest tak ładnie, idealnie tutaj, o. Widzowie, o Jezu, o Jezu, nie.
Widzowie, to się nazywa Big Brain. To się Big Brain nazywa. Robimy tak. I patrzcie. To się robi tak. Zapisuję świat jeszcze raz. O, no i bardzo dobrze. Przetrwanie. Nie. No wow, dobra. Jestem już, nic mi się nie stało, jest wszystko dobrze. Muszę zjeść marchewki. No, ziemniak. Widzowie, a to jest to iglo. Ej, no w sumie chleby. O, tu będę mógł zrobić netherite. Nie no, dużo jedzonka. O nie, no ludzie, ile chlebka. Dobra, oj. Widzowie. Ojeju, jaki farciarz. Jaki ze mnie farciarz. Idealnie trafiłem w źródełko wody. Dobra, widzowie, ja na tym świecie nic nie robię. Tylko ostatnio sprawdzimy z wami domki te. Ja bez nagrywania na tym świecie nic nie robię, więc widzowie, tylko z wami będę tutaj. Tak, to nie nagrywam na tym świecie, tylko z wami nagrywam.
Dziękuję Wam za oglądanie. Miłego dzioneczka, leczko. Papa. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, kto chce, kto może, kto mu się podoba ten film, więc może zasubskrybować i dać lajka temu filmowi. Dzięki!